You really love her, don't you?
Bardzo ją kochasz, prawda?
I do.
Tak.
If my mother loved me half as much as you love her, maybe we wouldn't be here right now.
Gdyby moja matka kochała mnie choć w połowie tak mocno, może by mnie tutaj nie było.
All right. It's time.
Koniec, już pora.
No more talking.
Amber, ani słowa.
Please don't do this to my daughter, okay?
Nie rób tego mojej córce.
I'm begging.
Błagam.
Amber.
Amber.
Please, Amber.
Proszę cię, Amber.
Please don't make me do this.
Proszę, nie każ mi tego robić.
If you don't do it, I will.
Jeśli ty nie chcesz, ja to zrobię.
Please don't take this personally.
Wybacz mi.
John?
John?
We talked on the phone, remember?
Rozmawiałeś ze mną przez telefon, pamiętasz?
My real name isn't John.
Nie mam na imię John.
Okay, what's your real name?
A jak?
My name is Peter.
Peter.
Hi, Peter. It's, it's nice to meet you in person.
Peter, miło cię poznać osobiście.
It's nice to meet you too.
Mnie też jest miło.
I'm really,
Przepraszam.
I'm really sorry that I have to do this.
Nie chcę tego robić.
So don't.
No, she makes me do it because
Więc nie rób. Ona mi każe, bo
she's a coward.
sama jest tchórzem.
So then you need to fight her.
Musisz z nią walczyć.
I try.
Próbuję.
I, I, I know that you do.
Wiem, że się starasz.
She always wins. She always wins.
Ona zawsze wygrywa.
Oh, God.
So then don't let her, okay?
Nie pozwól jej.
I, that's why I'm here. I, I'm, I'm, I'm here and I'm glad to be here.
Dlatego tu jestem. I cieszę się z tego.
You're glad to be here.
Cieszysz się?
Yeah, yes, that I can help you, because that's, that's why you called me, right?
Tak, bo mogę ci pomóc. Po to do mnie dzwoniłeś.
Yeah, but you didn't help.
Ale mi nie pomogłaś.
You wanted me to kill myself.
Chciałaś, żebym się zabił.
No, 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 I know, and I'm sorry. I'm sorry. I didn't mean to do that.
Przepraszam, nie o to mi chodziło.
I didn't understand. Okay, now I understand.
Wtedy cię nie rozumiałam.
So, so can you just give me another chance?
Teraz rozumiem. Daj mi jeszcze jedną szansę, proszę.
Please just give me one more chance.
Tylko jedną szansę.
Well, if I thought you could.
Może masz rację.
So let me try.
Spróbujmy.
Please.
Proszę.
We'll see.
Pomyślę. Co?